Cześć! Przedstawimy Wam dzisiaj odpowiedź na pewien problem. Jak to się dzieje, że tancerka na filmie, obracając się na rurze i zmieniając położenie nóg, zmienia również swoją prędkość? Spójrzmy na tą sytuację z fizycznego punktu widzenia. Moment pędu jest ważną wielkością fizyczną związaną z ruchem obrotowym. Dla bryły jest ona sumą momentu pędu wszystkich punktów znajdujących się w tej bryle. Momentem pędu punktu jest iloczyn wektorowy odległości punktu od osi obrotu oraz jego pędu. Pęd jest iloczynem masy oraz prędkości liniowej, więc równanie przyjmuje taką postać. Kąt pomiędzy wektorem odległości a wektorem prędkości jest kątem prostym, więc iloczyn wektorowy przyjmuje postać iloczynu skalarnego długości tych wektorów. Zapisując prędkość liniową jako iloczyn prędkości kątowej oraz odległości od osi obrotu, dostajemy takie równanie. Omega jest przed sumą i bez indeksu, ponieważ w bryle sztywnej każdy punkt porusza się z tą samą prędkością kątową. Widoczna suma jest momentem bezwładności naszej bryły, zatem ostatecznie mamy, że L równa się I razy omega. Dla układów symetrycznych względem osi obrotu całkowity moment pędu jest równoległy do osi obrotu i zgodny z kierunkiem wektora prędkości kątowej. Jeśli na układ nie działają siły zewnętrzne, to zgodnie z zasadą zachowania momentu pędu, całkowity moment pędu układu pozostaje niezmieniony. Jednakże moment pędu jest iloczynem momentu bezwładności ciała i jego prędkości kątowej. Jeśli więc zmienia się moment bezwładności ciała bez wpływu sił zewnętrznych, to musi zmienić się także prędkość kątowa, by moment pędu pozostał niezmieniony. Zatem nasza tancerka, gdy prostuje przed siebie nogi, zwiększa swój moment bezwładności, co za tym idzie, jej prędkość maleje. Gdy przybliża nogi do siebie, zmniejsza swój moment bezwładności i jej prędkość rośnie. I wszystko to za sprawą zasady zachowania momentu pędu.